Z nami trener Jacek Lewandowski, trener piątej sztafety, selekcjoner piątej sztafety. No tutaj poważne wzmocnienie w postaci Krystyny Cimenauskiej. Jak się pracuje z całym zespołem, bo mamy tu mocne odświeżenie tej drużyny, którą oglądaliśmy przez ostatnich ładnych parę lat.
Znaczy mocne i niemocne, bo trzy dziewczyny z tego, znaczy no dwie dziewczyny biegały w Monachium, więc to tak jest 50% odświeżenia. Jeżeli wrócę do tego pierwszego części pytania, z Krystyną się dobrze, ona... Pech był taki, że się dowiedziała o tej sztafecie w ogóle i o mistrzostwach świata dowiedziała się na tydzień przed mistrzostwami świata, można powiedzieć, na 10 dni, nie? Bo ona została dopuszczona przez Athletics, ona można powiedzieć już o wakacjach myślała, szukała sobie wakacji, a się okazało, bach, jedzie do Budapesztu, nie? No to dostałem cynk, że jedzie, no to do światu. Do Karpacza na obóz, na treningi sztafety, mało tego było, no ale udało się.
Ale to jest taka powtórka z Monachium, bo w Monachium mieliśmy podobną sytuację, gdzie dziewczyny nie do końca wiedziały, że będzie taka konfiguracja satelitarna i Pia dołączyła do drużyny.
I powtórzę to, co powiedziałem w Monachium. Jak się ma czterech rozumnych zawodników w sztafecie, szybkich, to można tą sztafetę zrobić. Naprawdę. Oczywiście zdaję sprawę, że to nie było wszak idealnie, ja pewien też, ale tam jest stres, dziewczyny mają ileś biegów w nogach. To coś tak wszystkim wydaje, że łatwo, łatwo. A się okazuje, że nie jest tak łatwo i tak jak ktoś powiedział, że to jest takie modne teraz stwierdzenie w piłce nożnej, że jest teraz zarządzający drużyną. To ja jestem zarządzający sztafetą, bo trzeba z tego miejsca podziękować pani Iwoni Krupie, panu Jarkowi Skrzyżowskiemu, Krzysztof Kotuła, Amit Batra, fizjolog. To oni też na to pracowali, są od nich zawodnicy. I Maciej Wojtkowski, właśnie Christi, trener klubowy.
No to fantastycznie. To taki fajny obraz lekkiej atletyki, gdzie potrafimy się tymi sukcesami od lat dzielić i to pokazuje, że lekka atletyka ma wewnątrz swojego ducha. I pytanie nawiązujące do tego, jak dziewczyny w ogóle razem ze sobą funkcjonują w trakcie treningów, bo to potem tworzy właśnie tą drużynę, w moim mniemaniu przynajmniej.
<laughs> I tak znowu wrócę do historii. Jak zdobyliśmy w 2012 roku medal Mistrzostw Europy w Helsinkach, to wtedy mnie o takie było podobne pytanie, jak z dziewczynami się pracuje? To powtórzę, będą moi znajomi się śmiać, wolę z dziewczynami. A i tak naprawdę jak one funkcjonują, tak odpowiadają za tę część, to myślę, że okej, oczywiście, no jak ktoś się mówi z kobietami, każda ma jakieś małe, jakieś tam, nie wiem, foszka, focha, nie ten dzień, bo coś tam, ale ogólnie myślę, że jest okej, tak? Że one też, ja to powtarzam, one nie wszyscy są przyjaciółkami, to trzeba mieć świadomość, ale przychodzą na trening, biegamy do sztafety, potem się pogadać, uśmiechnąć. Ja zawsze powtarzam, jak wam coś nie pasuje, powiedzcie głośno, wyjaśnimy to razem i tak chyba do tego dążymy i tak jest.
I to trener zbiera najczęściej cięgi?
Nie, no ja się przez lata od 2009 roku, 2010 nauczyłem się funkcjonować, że ja robię trening, nie wchodzę z butami w ich życie, jak coś to przychodzą same, jak dopytuję, jak coś nie widzę, nie gra, ale nie jest tak, że jestem jakiś namolny coś. A jak mieliśmy obozy w RPAP, takie bywały 3 tygodnie, to wiem, że ostatni tydzień to zakładam kask, robię trening i do pokoju już nie ma o czym, bo to trzeci tydzień to Adam sam wie, że jedzie takie obozy, nie? Także myślę, że się nauczyłem funkcjonować z nimi jakoś tam.
A ile trener kilo schudł?
Ja teraz nawet nie wiem, ile ważę, ale tutaj trochę biegam po Budapeszcie, bo jest fajny, gorąco, ale mi to nie przeszkadza. Miałem jutro plan pobiec przy maratonie za barierkami, ale chyba nie, gdzie usiądziemy po tym sukcesie jakimś pewnie i no nie mówię, że będzie jakoś tam późno, ale myślę, że on nie wstanę. Ale na pewno pójdę pobiegać.
Bo w szczycie chyba było z 8 kilo plus.
No ja maksymalnie kiedyś ważyłem 80 kg, to był maks, 80 kg i wtedy ważyłem 85, przepraszam, wtedy już byłem kwadratowy. A teraz myślę, że ważę około 75, tak mi się wydaje.
I to jest właśnie zasługa pracy z kobietami.